Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Robin Gibb, jeden z legendarnych braci Bee Gees, nie był tylko ikoną muzyki disco, ale również symbolem kreatywności i wytrwałości. Z milionami sprzedanych albumów Bee Gees zmienili muzykę całego pokolenia. Jednak za tym sławą okryły się tragedie i straty w życiu Robina. Dzisiejszy film zabierze Was w kolorową podróż przez życie Robina Gibba, od dzieciństwa przez szczyty kariery z Bee Gees, aż po lata walki z chorobą i poruszające ostatnie chwile jego życia. Robin Hugh Gibb urodził się w 22 dniu grudnia 1949 roku w szpitalu położniczym Jane Crookall w Douglas, na wyspie Man, w dużej, ale blisko związanej rodzinie. Był synem Barbary Gibb i Hugh Gibb, a jego bliźniaczym bratem był Maurice Gibb, który był o 35 minut młodszy. Oprócz Maurice'a Robin miał starszą siostrę Leslie Evans oraz dwóch innych braci, Barry'ego i Andy'ego. Już w młodym wieku bliska więź między rodzeństwem stanowiła silną podstawę, która później przyczyniła się do sukcesu ich światowej sławy zespołu. Robin i jego rodzeństwo dorastali na wyspie Man, tworząc niezatarte wspomnienia z dzieciństwa. Ich bliscy sąsiedzi Mary Beck, przyjaciółka matki Robina oraz ciotka Peggy często były świadkami fascynujących historii, które trzej bracia dzielili ze sobą. Jeszcze inna sąsiadka, Helen Kenny, która mieszkała w Douglas Head, przypominała sobie, że Barry i bliźniacy często odwiedzali Mary Beck, by plotkować. Helen wspominała, że Robin pewnego dnia pewnie powiedział, że pewnego dnia będziemy bogaci i założymy zespół. To, co początkowo uznano za ulotny dziecięcy sen, miało później stać się rzeczywistością, dowodem talentu Robina i jego wielkich ambicji. Na początku lat 50. rodzina Gibb przeniosła się do Manchesteru w Anglii, gdzie życie przyniosło nowe wyzwania, ale także oznaczało początek muzycznej podróży Robina. To tutaj Robin i jego bracia zaczęli wyrażać swoją pasję do śpiewania. Ich pierwsze melodie odzwierciedlały ich wrodzony talent muzyczny i silną więź między nimi. Mimo młodego wieku organizowali skromne występy w domu, gdzie charakterystyczny głos Robina i jego emocjonalne zdolności kompozytorskie szybko się wyróżniały. W 1958 roku Robin, Barry i Maurice oficjalnie założyli Bee Gees, co stanowiło ważny krok w ich karierze. Chociaż byli jeszcze młodzi, bracia Gibb ciężko pracowali, aby rozwinąć swój własny styl muzyczny. Od ich wczesnych hitów, takich jak Spicks and Specks, do New York Mining Disaster 1941, Bee Gees szybko zyskali uwagę publiczności dzięki unikalnemu głosowi Robina i harmonijnej fuzji ich wokali. Szczególnie wyróżniał się talent Robina do pisania piosenek, którego emocjonalnie bogate melodie i głębokie teksty przyczyniły się do zdefiniowania tożsamości grupy.
Dzieciństwo Robina było nie tylko naznaczone pasją do muzyki, ale także przezwyciężaniem przeszkód w dążeniu do swoich marzeń. Pomimo trudnych czasów, z jakimi borykała się rodzina, od przeprowadzki po adaptację do nowego życia w Manchesterze, Robin i jego bracia zamienili te trudności w motywację, aby wznieść się ponad nie. Słowa Robina z dzieciństwa, wyrażające jego pragnienie założenia zespołu i zdobycia sławy, ujawniły jego silną wolę oraz dziedzictwo Bee Gees jako symbolu muzycznej innowacji i globalnej sławy. Bee Gees, ikoniczny zespół składający się z braci Barry'ego, Robina i Maurice'a Gibbów, są jednym z najbardziej wpływowych i popularnych zespołów w historii muzyki. Dzięki swojemu niezwykłemu talentowi muzycznemu i doskonałej harmonii, trzej bracia stali się globalnymi symbolami muzyki disco, szczególnie w latach 70., które były szczytowym okresem ich kariery. Bee Gees nie tylko zrewolucjonizowali scenę muzyczną, ale również pozostawiają niezatarte ślady w historii kultury, stając się znanym nazwiskiem i inspirując pokolenia miłośników muzyki na całym świecie. Na początku lat 70. Bee Gees odnosili znaczące sukcesy w gatunku pop i soft rock, z utworami takimi jak Massachusetts, To Love Somebody i How Can You Mend a Broken Heart? Jednak ich kariera osiągnęła apogeum, kiedy podjęli odważną decyzję o przyjęciu rozwijającego się gatunku disco, który w tamtych czasach zdobywał Stany Zjednoczone. Ten zwrot kierunkowy miał uformować dziedzictwo Bee Gees i na zawsze odmienić ich brzmienie. W 1977 roku Bee Gees zrobili ogromne wrażenie, wydając ścieżkę dźwiękową do filmu Saturday Night Fever, znanego albumu, który nie tylko zmienił kierunek kariery zespołu, ale także całej ery disco. Sukces tego albumu był monumentalny, z hitami takimi jak Stayin' Alive, How Deep Is Your Love i Night Fever, które szybko zdominowały listy przebojów. Te piosenki stały się hymnami pokolenia i ugruntowały status Bee Gees jako globalnych supergwiazd. Charakterystyczny falset głosu Robina ze swoją emocjonalną gamą i wysokimi tonami odegrał kluczową rolę w kształtowaniu brzmienia disco, pomagając grupie dotrzeć do milionów fanów na całym świecie. Saturday Night Fever stał się czymś więcej niż tylko udanym albumem. Stał się kultowym symbolem lat 70. Ze sprzedażą przekraczającą 40 milionów egzemplarzy ustanowił rekord i stał się jednym z najlepiej sprzedających się albumów wszechczasów. Ten sukces wyniósł Bee Gees do panteonu legendarnych grup muzycznych i zapewnił im miejsce w annałach międzynarodowej historii muzyki. Po przełomowym sukcesie Saturday Night Fever, Bee Gees kontynuowali umacnianie swojej pozycji jako jednego z najbardziej wpływowych aktów popowych. Ich następny album Spirits Having Flown przyniósł niektóre z ich największych hitów, w tym Too Much Heaven, Tragedy i Love You Inside Out.
Te utwory nie tylko zapewniły im dominację na listach przebojów, ale także ukazały wszechstronność zespołu, łączącego disco, pop i ballady w dźwięku, który porywał publiczność na całym świecie. Oprócz własnego sukcesu jako muzycy, Bee Gees w znaczący sposób przyczynili się również jako producenci i autorzy tekstów dla innych artystów. Ich talent do pisania piosenek był niezrównany, a oni sami stworzyli wiele ponadczasowych hitów dla innych muzyków, w tym Islands in the Stream dla Kenny'ego Rogersa i Dolly Parton oraz The Woman in Love dla Barbra Streisand. Te utwory nie tylko ukazały ich kreatywne geniusze, ale również poszerzyły ich wpływ na przemysł muzyczny, zapewniając im szerokie uznanie jako jednego z najbardziej płodnych zespołów autorów tekstów XX wieku. Mimo ogromnego sukcesu, podróż Bee Gees nie była wolna od wyzwań. Presja globalnej sławy oraz wewnętrzne konflikty, które pojawiły się między braćmi, stanowiły część ich historii. W miarę jak zespół zyskiwał na popularności, narastały także napięcia. Robin i Barry, obaj bardzo stanowczy i pełni pasji w kwestii swojej muzyki, często sprzeczali się o muzyczny kierunek zespołu. Te różnice zdań doprowadziły nawet do tego, że Robin tymczasowo opuścił zespół w 1969 roku. Jednak bliska więź między braćmi oraz ich wspólna pasja do muzyki doprowadziły do ich ponownego zjednoczenia, a Bee Gees kontynuowali swoją karierę, tworząc muzykę, która trafiała do serc fanów na całym świecie. W ciągu swojej kariery Bee Gees sprzedali ponad 220 milionów albumów, co czyni ich jednymi z najskuteczniejszych muzyków wszechczasów. Ich unikalna mieszanka wyrazistych wokali, wyjątkowego pisania piosenek i angażujących występów uczyniła ich znanym nazwiskiem, a ich wpływ na muzykę popularną jest nie do przecenienia. Ich utwory nie tylko ukształtowały erę disco, ale przetrwały próbę czasu i wciąż są uwielbiane przez fanów. Era disco, którą w dużej części zdefiniowali Bee Gees, zmieniła sposób, w jaki ludzie doświadczają muzyki, pozostawiając trwałe dziedzictwo, które inspiruje artystów do dziś. Muzyka Bee Gees jest ponadczasowa. Ich hity żyją w sercach zarówno starych, jak i nowych fanów. Robin, Barry i Maurice nie byli tylko utalentowanymi muzykami, byli symbolami kreatywności, pasji i wytrwałości, ucieleśniają ducha swojej epoki, pozostawiając dziedzictwo, które nigdy nie zniknie. Ich wkład w muzykę, zarówno jako muzyków, jak i autorów tekstów, zmienił bieg historii muzyki popowej, a ich wpływ będzie odczuwany przez pokolenia. Ich sukces symbolizuje także moc rodziny i współpracy. Bracia Gibb, którzy stawili czoła osobistym i zawodowym wyzwaniom, zawsze znajdowali sposób, aby się połączyć, zjednoczeni przez miłość do muzyki i więź, która ich łączyła jako rodzeństwo.
Ich wspólne wysiłki pomogły stworzyć dźwięk, który był nie tylko unikalny, ale także reprezentował trwałą moc rodzinnych więzi w dążeniu do artystycznej doskonałości. Z upływem czasu Bee Gees dalej wywierają znaczny wpływ na przemysł muzyczny. Podczas gdy disco straciło na popularności w latach 80., ich wpływ pozostawał niezaprzeczalny. Grupa dostosowywała się do zmieniających się trendów muzycznych i pozostawała na czasie, wydając albumy, które uchwyciły zarówno nostalgię ich lat disco, jak i ewolucję ich stylu muzycznego. Kontynuowali koncerty i zachwycali fanów na całym świecie swoim ikonicznym brzmieniem. Dziedzictwo Bee Gees to historia trwałej kreatywności i muzycznego geniuszu. Dzięki swojemu katalogowi hitów, rewolucyjnemu wpływowi na gatunek disco i zdolności do ewoluowania oraz tworzenia innowacji są nierozerwalną częścią historii muzyki. Szczególnie głos Robina, z jego emocjonalną głębią i szerokim zakresem tonów, stał się jednym z kluczowych elementów brzmienia Bee Gees, wpływając na niezliczonych artystów w kolejnych dekadach. Ich wkład w muzykę, zarówno jako muzyków, jak i autorów tekstów, pomógł kształtować ścieżkę dźwiękową epoki, a ich miejsce w panteonie wielkich aktów muzycznych jest zapewnione. Ich prace wciąż inspirują nowe pokolenia i zapewniają, że ich muzyka przetrwa w nadchodzących latach. Dzięki swojemu sukcesowi Bee Gees udowodnili, że rodzina, pasja i talent mogą stworzyć coś naprawdę wyjątkowego, a ich wpływ na świat muzyki nigdy nie zostanie zapomniany. Od wczesnych dni na wyspie Man po swoją globalną dominację w latach 70. i później pozostają dowodem na moc muzyki, łącząc ludzi i pokonując czas. Ich dziedzictwo nadal będzie świecić i inspirować przyszłych artystów oraz fanów w równym stopniu. Robin Gibb, jeden z trzech braci legendarnych Bee Gees, nie był znany tylko z impaktowej kariery muzycznej, ale również z burzliwego życia prywatnego i skomplikowanych relacji. Mimo ogromnego sukcesu w swojej karierze, życie rodzinne Robina było długą podróżą naznaczoną wyzwaniami, niepowodzeniami i zmianami. W 1968 roku Robin poślubił Molly Hullis, sekretarkę, która pracowała w organizacji producenta Robert Stigwood, który wspierał karierę Bee Gees. Razem mieli dwoje dzieci, Spencera Gibba, urodzonego w 1972 roku, i Melissę Gibb, urodzoną w 1974 roku. Chociaż ich małżeństwo zaczęło się z miłością i wiarą w rodzinę, nie mogło długoterminowo pozostać stabilne. Podczas gdy Robin i Bee Gees cieszyli się dużym sukcesem w latach 70., zmuszony był często opuszczać dom w związku z trasami koncertowymi, pracą i międzynarodowymi projektami muzycznymi. Długie okresy rozłąki stworzyły przepaść między Robin i Molly, która została z dziećmi w Anglii. Dodatkowo sława Bee Gees wywierała znaczną presję na ich związek.
Narastające napięcia ostatecznie doprowadziły do rozpadu ich małżeństwa, a po kilku latach prób naprawy Robin i Molly rozwiedli się oficjalnie w 1980 roku. Ten związek nie tylko oznaczał koniec rozdziału w życiu Robina, ale również odzwierciedla trudności związane z życiem w blasku sławy. W 1985 roku Robin wszedł w nowy związek z Dwina Murphy, pisarką, artystką i zwolenniczką druidyzmu i ruchu Brahma Kumaris. Związek ten przyniósł świeży powiew do życia Robina. Dwina stała się nie tylko jego żoną, ale również wielką inspiracją twórczą. Para miała wspólnego syna, Robina Johna Gibba, znanego jako RJ, urodzonego w 1980 roku. RJ później podjął karierę muzyczną i czasami współpracował z ojcem przy projektach. Relacja Robina i Dwiny była nie tylko ukształtowana przez miłość, ale także przez duchowe i artystyczne połączenie. Unikalny sposób życia i przekonania Dwiny sprawiły, że ich wspólne życie było szczególne i wzbogacać je. Niemniej jednak ich małżeństwo nie zawsze było bezproblemowe. Oprócz relacji z Dwiną, Robin miał długoterminowy romans z Claire Young, gospodynią domową. Ta relacja doprowadziła do narodzin nieślubnej córki Robina, Snow Evelyn Robin Juliet Gibb, w 2008 roku. Incydent ten wywołał wiele zamieszania w rodzinie i przyciągnął uwagę mediów, co doprowadziło do turbulencji w życiu prywatnym Robina. Pomimo że Dwina była głęboko zraniona, zdecydowała się pozostać przy Robinie. Jej działania wykazywały niezwykłą cierpliwość i wybaczenie. Dwina postanowiła wybaczyć Robinowi, mimo że nie było to łatwe, i nadal wspierała go przez życiowe wyzwania. Robin również starał się utrzymać pokojowe relacje ze wszystkimi swoimi dziećmi, nawet gdy problemy rodzinne czasami przysparzały mu dużego stresu. Mimo wzlotów i upadków, które miał w życiu prywatnym, Robin wielokrotnie wyrażał swoją wdzięczność za miłość i wsparcie ze strony Dwiny. Była nie tylko jego żoną, ale także życiową partnerką, która stała u jego boku w ostatnich latach, gdy zmagał się z rakiem. Towarzyszenie Dwiny w jego ostatnich dniach było kluczowe w pomocy Robinowi znalezieniu pokoju i pocieszenia. Rodzina Gibb, znana z legendarnych osiągnięć muzycznych i ogromnego sukcesu, doświadczyła znaczących tragedii, które pozostawiły głębokie blizny w sercach jej członków. Utrata ukochanych osób mocno dotknęła Robina Gibba i jego rodzinę, pozostawiając głębokie emocjonalne rany. Andy Gibb, najmłodszy brat Robina, był utalentowanym artystą solowym, a jego kariera muzyczna była podziwiana przez wielu. Hity takie jak Shadow Dancing i I Just Want to Be Your Everything wyniosły Andy'ego na szczyt sławy, ale za glamour kryły się wyzwania, z którymi nie mógł sobie poradzić. W 1988 roku, w wieku zaledwie 30 lat, Andy zmarł na zapalenie mięśnia sercowego po długim okresie problemów zdrowotnych.
Jego śmierć była ogromnym szokiem dla rodziny Gibb i pozostawiła niezatarte cierpienie w sercu Robina. Robin kiedyś powiedział, że mimo że Andy starał się przezwyciężyć swoje trudności, presja sławy i osobiste problemy zrujnowały jego ducha. Ta strata pozostawiła ogromną pustkę w rodzinie i na zawsze zmieniła sposób, w jaki Robin i jego bracia postrzegali życie. W 2003 roku Robin przeżył kolejny dotkliwy cios, gdy zmarł Maurice, jego bliźniaczy brat. Maurice zmarł w wyniku powikłań spowodowanych skrętem jelit, rzadką i niebezpieczną chorobą. Robin i Maurice byli nie tylko bliźniakami, ale również nierozłącznymi towarzyszami w muzyce i życiu. Nagła śmierć Maurice'a była ogromnym szokiem dla Robina, na tyle, że przyznał, iż był to największy ból jego życia. Robin mówił z głębokim szacunkiem i miłością o Maurice. Byliśmy dwoma częściami tej samej osoby. Gdy Maurice odszedł, czułem, jakbym utracił połowę swojej duszy. Ta strata dotknęła nie tylko emocje Robina, ale również Bee Gees. Po śmierci Maurice'a Robin i Barry starali się kontynuować swoją karierę muzyczną. Zdecydowali się tymczasowo wstrzymać działalność Bee Gees, ponieważ dla nich zespół nigdy nie mógłby być kompletny bez Maurice'a. Pomimo tych monumentalnych strat, Robin zawsze starał się podnieść nastrój i docenić wspomnienia o swoich braciach. Kontynuował pisanie i występy, traktując to jako sposób na uhonorowanie Maurice'a i Andy'ego. Późniejsze utwory Bee Gees, szczególnie emocjonalne ballady, wyraźnie odzwierciedlają ból i nostalgię, które nosił w sobie Robin. Rodzina Gibb pozostawiła ogromne muzyczne dziedzictwo, ale za tymi piosenkami kryją się głębokie, osobiste historie pełne łez. Robin Gibb spędził swoje ostatnie lata z niezwykłą determinacją i oddaniem dla swojego rzemiosła mimo pogarszającego się stanu zdrowia. Jego walka z chorobą i ostatnie wkłady nie tylko pozostawiły niesamowite muzyczne dziedzictwo, ale także inspirowały do oporu w obliczu przeciwności. Pomimo poważnych problemów zdrowotnych, Robin Gibb nigdy nie poddał się swojej pasji do muzyki. W 2010 roku wystąpił jako gościnny mentor w australijskiej wersji programu The X Factor, pomagając młodym uczestnikom rozwijać ich talent. W tym samym roku Robin koncertował z piosenkarką Bonnie Tyler w Australii, występując w dużych miastach takich jak Melbourne, Sydney, Brisbane i Perth. W 2011 roku Robin i jego syn RJ Gibb ukończyli ambitny projekt muzyczny The Titanic Requiem. Projekt ten został skomponowany jako hołd dla 100. rocznicy zatonięcia Titanica, łącząc muzykę klasyczną i nowoczesną. Ze względu na swoje złe zdrowie, Robin nie mógł jednak uczestniczyć w publicznej premierze w kwietniu 2012 roku, co głęboko żałował.
Oprócz muzyki, Robin Gibb zaangażował się w charytatywne i społeczne przedsięwzięcia. Był przewodniczącym British Heritage Foundation i aktywnie wspierał Bomber Command Memorial Fund, projekt mający na celu uhonorowanie pilotów RAF, którzy poświęcili swoje życie podczas II wojny światowej. Sprawa, dla której Robin miał ogromną pasję. Nawet gdy jego stan zdrowia się pogarszał, Robin występował w telewizji, aby zbierać fundusze na cele charytatywne. Zawsze uważał, że to ważny obowiązek, aby wykorzystać swoją sławę dla dobra społeczności. W sierpniu 2010 roku Robin przeszedł pilną operację z powodu poważnych bólów brzucha. Po operacji lekarze odkryli, że ma nowotwór jelita grubego, który rozprzestrzenił się na jego wątrobę. Mimo wszystko Robin walczył z niesamowitą wolą przeciwko swojej chorobie. Podczas leczenia kontynuował próby utrzymania swoich muzycznych i charytatywnych aktywności. Jednak w kwietniu 2012 roku Robin zapadł na zapalenie płuc i zapadł w śpiączkę. Chociaż krótko potem odzyskał świadomość, jego zdrowie nigdy się nie poprawiło. 20 maja 2012 roku Robin Gibb zmarł w London Hospital w wieku 62 lat. Jego śmierć była nie tylko ogromną stratą dla jego rodziny, ale także niezastąpioną stratą dla muzycznego świata. Pogrzeb Robina odbył się 8 czerwca 2012 roku w kościele St. Mary the Virgin w pobliżu jego domu w Thame, Oxfordshire. Rodzina, przyjaciele i fani zebrali się, aby pożegnać utalentowanego artystę po raz ostatni. Barry Gibb, brat Robina i jego najbliższy towarzysz, emocjonalnie podzielił się chwilą zadumy. Mieliśmy swoje konflikty, ale teraz to już nie ma znaczenia. Jeśli masz konflikty w swoim życiu, odpuść je. Również przyjaciele z branży rozrywkowej oddali hołd Robinowi. Roger Daltrey, frontman zespołu The Who, nazwał Robina cudownym głosem emocji. Aktor John Travolta, który pracował z Bee Gees przy Saturday Night Fever, powiedział: Robin był prawdziwym przyjacielem, pełnym talentu i hojności. Zawsze będziemy go pamiętać. Chociaż jego życie zakończyło się za wcześnie, dziedzictwo, które pozostawił Robin Gibb, trwa. Przez muzykę Bee Gees i serdeczne projekty, w które się zaangażował. Hity takie jak Stayin' Alive, How Deep Is Your Love i Night Fever wciąż inspirują miliony fanów na całym świecie. Robin Gibb pozostanie w pamięci nie tylko jako utalentowany artysta, ale także resilient i oddany człowiek. Żył pełnym życiem, dając wszystko dla muzyki, rodziny i społeczności, pozostawiając trwały ślad w sercach wszystkich. Jego śmierć była ogromną stratą, ale melodie, które stworzył, będą echo w wieczności. Nawet po jego śmierci jego muzyka, razem z Bee Gees, trwa w sercach milionów fanów na całym świecie. Od żywych rytmów Stayin' Alive Po emocjonalne ballady, takie jak How Deep Is Your Love, Robin Gibb pozostawił nieśmiertelne muzyczne dziedzictwo. Prosimy o podzielenie się swoimi myślami na temat Robina Gibba i Bee Gees w komentarzach. Nie zapomnij polubić naszego kanału i subskrybować, aby oglądać więcej filmów.